Załatwmy to uczciwie, oddajcie nasz hasz. Nie wiem, o czym mówisz. To dlaczego się kryjesz za moim wozem?
Look, boys, it's Ricky here.
Chłopaki, to ja, Ricky, jesteśmy kumplami.
Go back a long ways, boys.
Tyle razy piliśmy sakę.
Used to get drunk with you guys. Your grandmother drove me to hockey. Used to drink some hockey.
Wasza babcia woziła mnie na hokeja.
Let's work this out here.
Koniec sakę, wypadłeś z naszej drużyny. Już nie jesteś kumplem.
You know what? I always thought you guys were fucking dicks anyway.
I tak was zawsze miałem za przygłupów. Ja pierdolę, zajebie cię.
Look, you better mix a drink or get the one you left outside, okay?
Przynieś sobie tego drinka, co go postawiłeś na ganku.
Because I'm marrying Ricky.
Słuchaj, wychodzę za Rickiego i sprzedaję parking Julianowi.
And I'm selling the trailer park to Julian. And this is 2 weeks' notice for you and Randy.
To dwutygodniowe wypowiedzenie dla ciebie i Randiego.
You are no longer an employee of Sunnyvale.
Już tu nie pracujecie.
I'm sorry.
Przykro mi, zapłacę wam za te 2 tygodnie.
I'm sorry.
Potraktuj to poważnie.
Jim, I'll pay you and Randy for 2 weeks, okay?
Musisz się wynieść z parkingu. Przykro mi.
But I need you to take this seriously. I need you out of the trailer park. I'm sorry.
Przykro mi.
I'm sorry.
Nie prowadziłem po pijaku od ponad 2 lat.
Look, I haven't drank and drive in over 2 years, all right? And I'm sorry about that.
Za tamto przepraszam, chętnie bym cofnął czas.
If I go back in time, I would. It was one of those things you do when you're young and stupid.
Po prostu byłem młody, głupi i za dużo wypiłem.
You know, you have a few drinks, next thing you know, you're in a vehicle smashing into things.
Pamiętam tylko, że fura w coś się wpakowała.
It was an accident.
It was Ricky's first day on the job.
Ricky był pierwszy dzień w pracy i chciał poszaleć śmieciarą.
He decides to take the dump truck for a joyride. Comes bombing down here showing off.
Tutaj palił gumy.
You know, there's certain accidents where you may be drunk and on drugs, but it's going to happen anyway, whether you are or you're not.
Wypadki się zdarzają, napijesz się, naćpasz, a wypadek i tak by się zdarzył.
Then the truck starts to spin sideways and flip around.
Ciężarówka wpadła w poślizg.
Garbage truck, I mean, the shocks are different, a lot more weight.
Śmieciarki się tak dziwnie trzęsą i są ciężkie.
Drags upside down across the ground here.
Dachowała o tutaj, aż iskry szły.
Sparks flying everywhere.
Next thing I know, we're crashing into stuff, things are catching on fire, and
Pamiętam tylko, jak na coś wpadłem i wóz się zapalił.
He rocks into Terry's Monte Carlo, and the Monte Carlo is dope too, man.
Wpadł na działkę Terry'ego, też tam uprawiał zioło. Całe skosił.
It's so sad. He just completely flattens it.
like I said, it was no big deal, and I don't know why I got fired over it, which really pissed me off.
Nic się nie stało, nie wiem, czemu mnie wyrzucili. Wkurzyli mnie ostro.
You try to lease it.
Numer 1, wsadź sobie w dupę. Numer 2, wsadź sobie w dupę.
Thank you very much, Rick.
Dziękuję za opinię, Ricky, ale nie skorzystam.
You're just a one.
Dzwonię na policję. Kurde. Niech pani nie dzwoni, jestem lekarzem. Wysiądź i popchnij, kurde faja.
When I woke up this morning, I felt like shit. I was so fucking hungover.
Jak się dziś obudziłem, chujowo się czułem.
My arm was numb 'cause I slept on it wrong, I guess.
Miałem kaca, a ręka mi zdrętwiała, nie mogłem oddychać.
I could hardly breathe. Then I remembered, holy fuck, my whole family's in jail.
I przypomniałem sobie, kurwa, cała moja rodzina siedzi, muszę ich wyciągnąć.
I gotta go get them out.
Kurde.
Ricky.
Dzięki.
Here, have a drink, Jim.
Spoko, napij się. Nie, dziękuję.
Thanks, Julian, but no thanks. He grew up as a little shit spark from the old shit flame.
Najpierw był małą, gównianą iskierką, ale potem się zmienił w całe gówniane ognisko.
Then he turned into a shit bonfire, and then driven by the winds of his monumental ignorance, he turned into a raging shit firestorm.
Niesiony wiatrem własnej, monumentalnej ignorancji przekształcił się w gówniany pożar.
If I get married to Barbara, I'll have total control of Sunnyvale, and then I can unleash a tsunami tidal wave that'll engulf Ricky and extinguish his shit flames forever.
Jak się ożenię z Barbarą, będę miał Sunnyvale pod kontrolą. I wtedy wielka fala gównami ugasi gówniany pożar Ricka. A może też zatopi jego samego.
And with any luck, he'll drown in the undershit of that wave. Shit waves.
Pan za obietnicę uniewinnienia bądź złagodzenia kary przez prokuratora
Tak. Tak.
przyznaje się, krótko mówiąc, do 4 zabójstw, tak?
Tak.
Lać mi się chce, idziemy się wyższać.
Do aktu notarialnego sporządzonego nie, proszę pana, pójdzie pan wtedy, kiedy ja skończę.
Nie będziesz się nade mną znęcała, lać mi się chce. Czy tu ci się, no to tu ci się zlać?
Nie, proszę pana. Proszę bardzo. Jeżeli pan chce, żeby taki przekaz trafił do mediów, że tak się pan zachowuje w czasie czynności, proszę usiąść w tej chwili i wysłuchać do końca zarzutu.
Ja mam w dupie ciebie i media i was, kurwy pisowskie. Chodź do łazienki.
Nie, nie wyjdzie pan do łazienki. Proszę usiąść.
Słuchaj, kurwo jebana, do łazienki chciałem.
Proszę pozwolić mi dokończyć zarzutu.
Kurwo ty pierdolona pisowska, lachociągu ziobrowy.
Do aktu notarialnego.